Witajcie, gracze! Za nami kolejny Future Games Show i Xbox Games Showcase. W tym materiale przygotowałam dla Was krótki przegląd najważniejszych trailerów, dat premier i informacji, które warto mieć na radarze. Zaczynamy!
Yeah!
The Expanse Osiris Reborn to nowa fabularna gra akcji od Owlcat Games, osadzona w kultowym uniwersum science fiction. Po raz pierwszy studio odchodzi od izometrycznych RPG na rzecz przygody z widokiem z trzeciej osoby. Wcielamy się w najemnika korporacji Pinkwater, który zamiast urlopu trafia w sam środek kosmicznej katastrofy. Kwarantanna, panika i spisek mogący zmienić losy całego Układu Słonecznego. Czekają na nas podróże po Ganimedesie, Marsie, Ceres i Księżycu, a nasze decyzje naprawdę mają znaczenie. Premiera w 2025 roku na PC, PlayStation 5 i Xbox Series. Pascal Chant zaprezentował pierwsze spojrzenie na swoją nową grę Whispers in the Fog, nastrojowy horror zbudowany na silniku Unreal Engine 5. Budzi się gdzieś w lesie. Nie masz mapy, nie wiesz, kim jesteś, nie ma nikogo, kto mógłby pomóc. Masz tylko latarkę i poczucie, że nie jesteś tu sam. Wokół słychać szepty, czasem brzmią jak przewodnik, a czasem jak pułapka. Każdy krok to zagadka. Twoim zadaniem jest odkryć, kim jesteś i znaleźć drogę z tej tajemniczej, zamglonej przestrzeni. Ale uważaj, mgła nie przepada za tymi, którzy szukają wyjścia. To dopiero pre-alfa, ale klimat już teraz robi wrażenie. Cicho, mrocznie, powoli, dokładnie tak, jak lubią fani nastrojowych horrorów. Studio Ice Out założone przez Cory'ego Davisa, znanego ze Special Operation The Line i muzyka Robina Finka Nine Inch Nails, zapowiedziało swój nowy projekt Sleep Awake. To psychodeliczny horror z perspektywy pierwszej osoby, osadzony w ostatnim mieście na Ziemi. Tutaj ludzie znikają we śnie, a jednym sposobem, by przeżyć, jest bezsenność.
Gracze będą eksplorować zniekształconą rzeczywistość, rozwiązywać zagadki, unikać śledzących ich istot i próbować poskładać w całość fragmenty przeszłości. Gra łączy elementy symulatora chodzenia, horroru i wizualnej narracji z dodatkiem klasycznego FMV wstawek. Całość powstaje na Unreal Engine, a premiera planowana jest na 2026 rok na PC, PlayStation 5 i Xbox. W grze wcielamy się w bohaterkę, która wyrusza w niebezpieczną podróż, by ocalić bliską osobę i powstrzymać zbliżającą się wojnę. To liniowa przygodowa gra akcji z kinową narracją, magią, zagadkami i pojedynkami na miecze. Czekają nas trudne starcia, zdradliwe krainy i postać z niestabilnymi, ale niezwykle potężnymi mocami. Echos of the End to debiut studio Myrkur Games, inspirowany islandzkimi krajobrazami oraz klasycznymi opowieściami o zaufaniu i poświęceniu. Styl przypomina Flintlock, ale gra stawia na klimat i emocjonalną opowieść. Nowy zwiastun Eriksholm The Stolen Dream przypomina, że przed nami izometryczna przygodówka skupiona na fabule, skradaniu i dramacie. Główna bohaterka wyrusza na poszukiwania zaginionego brata, przemierzając zaułki pełne napięcia, obserwacji i ukrytych zagrożeń. Gracze będą mogli sterować trzema postaciami o różnych umiejętnościach, analizować trasy strażników i szukać kreatywnych sposobów na przejście każdego fragmentu. Eriksholm stawia nie tylko na przemyślaną rozgrywkę, ale też na wyjątkową oprawę wizualną, połączenie przytulnej skandynawskiej architektury z niepokojącym klimatem początku XX wieku. Premiera już 15 lipca na PC, PlayStation 5 i Xbox Series. Titan Quest 2 doczekało się nowego zwiastuna, w którym kinowe sceny mieszają się z fragmentami rozgrywki. Na pierwszy rzut oka to duchowy spadkobierca Diablo 3, ale z otwartym światem bardziej przypominającym Diablo 4. Akcja przenosi nas do mitycznej, starożytnej Grecji, od świątyń Olimpu po mroczne lasy zamieszkane przez legendarne potwory. Gracz stanie naprzeciw szalonej Nemezis, bogini zemsty, która zniekształca los i eliminuje każdego, kto stanie jej na drodze. Po drodze spotkamy bogów, odkryjemy potężne moce i stoczymy walkę, w której zwykły śmiertelnik może stać się kimś znacznie więcej. Wczesny dostęp ma ruszyć już wkrótce, choć konkretnej daty jeszcze nie podano.
Nowa przygodowa gra od Out of the Blue Games zapowiada się jako klimatyczna podróż pełna zagadek, coś w stylu Call of the Sea. Czeka nas wyprawa przez zapomniane świątynie, podwodne ruiny i światy, które wymykają się logice. W centrum historii znajduje się profesor Harry Everhart i studentka Evangeline Drayton, którzy wspólnie próbują rozwikłać tajemnicę artefaktu odkrytego dekadę wcześniej. W grze pojawią się nieliniowe zagadki, możliwość przełączania się między postaciami i mroczne sekrety związane z Uniwersytetem Miskatonic. Tytuł powstaje na Unreal Engine 5 i trafi na wszystkie główne platformy, w tym także Nintendo Switch 2. Fading Echo to izometryczna przygodówka stawiająca na dynamiczną akcję, zagadki i interakcje z żywiołami otoczenia. W centrum historii znajduje się młoda legenda, która potrafi przyjmować formę wodnego slajma. Dzięki tej umiejętności może wciskać się w trudno dostępne miejsca, przemieszczać się rurami i wykorzystywać wodne eksplozje, by otwierać nowe ścieżki na pustynnych wyspach zawieszonych nad światem Corella. Rozgrywka opiera się na reakcjach między żywiołami. Woda, lawa, toksyczne odpady i skażenie oddziałują na otoczenie, tworząc efekty łańcuchowe, które pomagają zarówno w walce, jak i przy rozwiązaniu zagadek. Pre-alpha pokazuje intensywną oprawę graficzną, szybkie tempo i nacisk na kreatywne podejście do starć. Jedna z najbardziej oczekiwanych zapowiedzi to Directive 8020, kolejna gra z serii Dark Pictures Anthology. Tym razem akcja przenosi się w kosmos, gdzie kolonialna misja obraca się w chaos. W roli głównej występuje Lashana Lynch. Nowy zwiastun ujawnia także nową mechanikę Turning Points, czyli możliwość cofnięcia się do kluczowych momentów i zmian swoich decyzji, by zobaczyć, jak potoczyłyby się alternatywne wersje wydarzeń. Jak zawsze możemy liczyć na interaktywny horror z rozgałęzioną fabułą, pełen napięcia, moralnych wyborów i klaustrofobicznej atmosfery. Tym razem w realiach science fiction. Premiera już 2 października 2025 roku.
Hela to przygodowa gra o małym bohaterze z wielkim sercem. Gracz wciela się w dzielną myszkę, która wyrusza w nordycką, baśniową podróż, by ocalić czarodziejkę, tworzyć mikstury i przywrócić równowagę w świecie. Tytuł łączy nastrojowe, trójwymiarowe krajobrazy, zagadki z elementami fizyki i ciepłą, bajkową narrację, gdzie działania bohatera mają realny wpływ na otoczenie. Leśne ścieżki, górskie przełęcze i jeziora można zwiedzać solo albo w trybie współpracy. Premiera zapowiedziana jest w najbliższym czasie. Obsidian powraca z nową odsłoną RPG Sci-Fi z perspektywy pierwszej osoby. Akcja toczy się w systemie Arkadia, gdzie tajemnicze rozłamy zagrażają przyszłości ludzkości. Gracze będą badać anomalie, eksplorować biomy, podejmować trudne decyzje i budować relacje z towarzyszami. Każdy z własną historią i charakterem. Tytuł otworzył Xbox Showcase widowiskowym zwiastunem. Premiera już 29 października 2025 roku na PC, Xbox Series i PlayStation 5 od razu w Game Passie. Asobo Studio zapowiedziało nową grę w uniwersum A Plague Tale, samodzielną historię zatytułowaną Resonance A Plague Tale Legacy. Akcja toczy się 15 lat przed wydarzeniami z Requiem, a główną bohaterką jest Sofia, znana z poprzedniej części żeglarka i przemytniczka. Gra opowie o jej młodości, walce o niezależność i codziennym przetrwaniu w brutalnej rzeczywistości XIV wieku. Kinowy zwiastun zawierał również fragmenty gameplayu, które pokazują, że nowa odsłona kładzie większy nacisk na otwarte starcia, a nie tylko skradanie się. Resonance ma zadebiutować w 2026 roku na PC, Xbox Series i PlayStation 5. Już w dniu premiery tytuł trafi do Game Passa. Bethesda zaprezentowała pierwsze fabularne rozszerzenie do Indiana Jones and the Great Circle – The Order of Giants. Dodatek zabiera nas do serca Włoch, od ulic Rzymu po katakumby, kanały i starożytne ruiny. Historia toczy się równolegle do głównej gry i skupia się na tajemniczym kulcie Nefilimów, starożytnym zakonie gigantów. Indy, wspierany przez młodego księdza o imieniu Ojciec Ritchie, poszukuje nowego artefaktu, mierząc się z kultem Mitry, ojcem Venturą i podziemnymi walkami gladiatorów. Czekają nowe zagadki, przeciwnicy i lokacje. Premiera DLC 4 Września 2025 roku na Xbox Series, PC i PlayStation 5. Wchodzi też w skład Premium Edition i edycji kolekcjonerskiej. The Blood of Dawnwalker doczekało się pierwszego zwiastuna z rozgrywką. W materiale pokazano fragmenty walk jednego z bossów, kilku przeciwników oraz scenę wspinaczki głównego bohatera po ścianie. Gra to singlowa, fabularna przygoda w otwartym świecie z dynamiczną akcją i ciężkim, mrocznym klimatem dark fantasy. Za projekt odpowiada Rebel Wolves, studio założone przez twórców Wiedźmina 3. Fabuła przenosi nas do XIV-wiecznej Europy, gdzie po zarazie i wojnach władzę przyjmują wampiry. Główny bohater to człowiek przemieniony w tak zwanego światowego wędrowca. Istotę balansującą między człowieczeństwem a wampiryzmem. Ma dokładnie 30 dni i nocy, by ocalić rodzinę albo zemścić się na tym, kto go przemienił. W zależności od pory dnia zmieniają się nie tylko zdolności bohatera, ale też dostępne wybory fabularne i bieg wydarzeń. Polskie studio Bloober Team, znane z remake'u Silent Hill 2, zaprezentowało nowy zwiastun oryginalnego sci-fi horroru. To zupełnie nowe IP osadzone w postapokaliptycznej przyszłości, gdzie ludzkość walczy o przetrwanie w świecie pełnym zmutowanych potworów. Na Xbox Games Showcase pokazano pierwsze sceny gameplayu z mroczną atmosferą, przerażającymi kreaturami i dynamiczną walką w stylu Dead Space. Gracz wciela się w pielgrzyma, agenta organizacji Collective, który bada ruiny świata w zniekształconej rzeczywistości czasowej. Premiera jesienią 2025 roku na PC, PlayStation 5 i Xbox Series. Południowo-koreańskie studio EVR Studio zaprezentowało Mudang Two Hearts, filmowy shooter z elementami skradanki, horroru i thrillera politycznego. Akcja toczy się w niedalekiej przyszłości, tuż po zjednoczeniu Korei. W dniu podpisania traktatu dochodzi do zamachu, który pogrąża półwysep w chaosie. Gracz steruje dwoma postaciami, żołnierzem z północy i idolką pop z zespołu ORDO. Każdy ma własne umiejętności i historię splecioną z konspiracją, mutantami i walką o przetrwanie. Premiera w 2026 roku na PC, PlayStation 5 i Xbox Series.
Pokazano pierwsze fragmenty gameplayu z Tony Hawk's Pro Skater 3 i 4, remake'u dwóch kultowych odsłon serii. Odświeżona grafika, klasyczne dwuminutowe przejazdy, więcej opcji personalizacji i nowy, bardziej liniowy format dla Pro Skater 4. Wśród nowości multiplayer dla 8 graczy, ulepszone edytory skatera i skateparku, tryb New Game Plus, trudniejsze wyzwania i skiny, m.in. z wojowniczymi żółwiami ninja. Demo poziomy Foundry już dostępne dla osób z preorderem. Premiera 11 lipca 2025 roku na PC, PlayStation, Xbox i Nintendo Switch. Także w Game Passie od dnia premiery. Zaprezentowano zwiastun Gears of War Reloaded, pełnoprawnego remake'u kultowej pierwszej części na Unreal Engine 5 z odświeżoną grafiką, kampanią w koopie i nowoczesną technologią. W zestawie przebudowana fabuła, wszystkie DLC, tryby online z crossplayem i nawet do 120 FPS. Kampania wspiera lokalny podział ekranu i działa w 4K przy 60 FPS. Premiera 26 sierpnia 2025 na PC, PlayStation 5 i Xbox Series. W Game Passie już od dnia debiutu. Klasyka z ery PlayStation 2 powraca. Persona 4 Revival to nowa wersja kultowego RPG od Atlus z odświeżoną grafiką, nowym interfejsem i wiernym zachowaniem oryginalnej fabuły. Historia toczy się w spokojnym miasteczku Inaba, gdzie dochodzi do tajemniczych morderstw. Grupa licealistów bada równoległy świat ukryty w telewizji. Walczy z cieniami i odkrywa własne lęki. W przeciwieństwie do mrocznej Persony 3 i społecznej Persony 5, ta odsłona ma cieplejszy, melancholijny ton i klimat detektywistycznej opowieści o dorastaniu. Premiera na PC, PlayStation 5 i Xbox Series w Game Passie od dnia debiutu. Data premiery jeszcze nieznana. Powstaje fighting osadzony w uniwersum komiksu i animacji od Roberta Kirkmana. Za projekt odpowiada Skybound Games. Choć wielu spodziewało się gry akcji z otwartym światem, otrzymujemy klasyczny fighting w stylu Injustice z naciskiem na superbohaterskie starcia, brutalność i efektowną narrację.
W zwiastunie pojawiają się znajome postaci: Mark Grayson, Omniman, Atom Eve i inni. Styl graficzny wiernie odwzorowuje estetykę seriału, z jaskrawymi efektami i solidną dawką przemocy. Premiera zaplanowana na 2026 rok na PC, PlayStation 5 i Xbox Series. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd. Dajcie znać w komentarzach, co Was najbardziej zainteresowało, a co totalnie rozczarowało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.